Cześć, witam was w kolejnym <laughs> odcinku z serii Kirby 64. A to jest gwiazda kamienna. A te nazwy są powalające. A to jest pojedyncza moc igły, z której zrobię łuk, czyli ta bezużyteczna broń, z której nie umiem wcale to wcale celować. A tutaj będzie potrzebne... Tutaj będzie potrzebna moc do kryształu, jeżeli pamiętam, kamień i elektryczność. O, to jest podwójna moc igły. Kirby się zamienia we wszystko, co ostre. Podwójna moc igły. Kirby się zamienia we wszystko, co ostre. Chyba powiedziałem pojedynczo. Chodziło mi o podwójną. Och, jestem skazany na wolny kamień. O, to Sandman. Sandman, człowiek piach, czy jak mu tam. Dobra, tutaj będzie IQ. No, to jest IQ. Czyli ten kamień z okiem to się nazywa IQ. A tutaj jest kolejny kryształ. I powinien być kolejny przeciwnik typu elektrycznego. A, jego zgniecenie nie zabija Kirby'ego od razu, jak on zgniecie. Tylko tam odbiera. O! Gigantyczny Kakti jest minibossem tutaj. Bo on się nazywa Kakti, jakby co. Kakti, kaktus, kakti. Rozumiecie?
A tutaj będzie uciekanie, bo się podnosi poziom piachu. W piachu nie można utonąć, ale można stanąć pomiędzy... Ale można stać na piachu i jak się dotknie tego, o tego, na czym stoję, to wtedy można być zgniecionym. To są kamienie. Nie wiem, jakoś komentowanie mi za dobrze nie idzie. Piasek z czegoś takiego tam wypływa. No i teraz trzeba czekać. I o tutaj powinien być gdzieś Sparky. A to jest ten. Zapomniałem już, jak on się nazywa. I jego nie można wessać. Tylko ja tego teraz nie pokażę, bo potrzebna mi jest ta moc kamienia. Brawo ja. No. O, tutaj będzie ten... Nie! Kurczę. No to przewiduję cięcie. Ja chciałem tylko manapka. Mam cię. Bardzo przydatna moc. Polecam. Dobrze. Oj, wezmę pomidora. Ja chciałem tylko zjeść pomidorka.